Witam serdecznie w Górniczej Dolinie. Dzisiaj przyjrzymy się temu, jak wygląda nowe, ukazane w demo remake miejsce, jakim jest Górnicza Dolina, w porównaniu do tego, jak wyglądało to w pierwszej części. Sporo z Was pod poprzednim filmem, gdzie tylko tak lataliśmy sobie kamerą po demie, wspominało, że chciałoby taki materiał po prostu tylko ze mną, gdzie ja siedzę, latam kamerką i opowiadam. Więc trochę wyszliśmy Wam naprzeciw i postanowiliśmy, że robimy takie porównanie. Na tym porównaniu, żeby właśnie dobrze było widać zarówno to, jak wyglądała gra wcześniej, jak i to, jak wygląda na stan no wtedy, kiedy twórcy postanowili nam pokazać, ponieważ nie jest to jeszcze to, co finalnie będziemy widzieć w grze, tylko no powiedzmy jest to część, którą zrobili, przygotowali dla nas twórcy, no i sporą częścią, którą wycięli, a którą już widać co po niektórych screenach, czy jakichś krótkich fragmentach gameplayu, gifach, które udostępniają twórcy dosyć tak na bieżąco. Na pewno nie możemy narzekać na brak informacji. Jest sporo rzeczy pokazanych. Często twórcy wrzucają nam jakieś screeny z tego, że dodali jakąś animację, która no czasem wygląda lepiej, czasem gorzej. Wrzucają nam screeny z lokacji, które mają dobrze oddany klimat jedynki albo tak w jakimś tylko procencie. Ja jestem dość zadowolony z tego, jak oddana jest ta mapa, w sensie to, jak te poszczególne części są zaprojektowane i oddane co do wielkości. I czemu takie porównanie w ogóle jedynki z dwójką? Właśnie jedynki z remake'iem, nie z dwójką. Ponieważ dużo osób lubi takie wizualne porównania. Nie każdy chce tylko i wyłącznie słuchać o tym, jak jakaś rzecz wygląda, patrząc po prostu na mapę. Takie porównanie daje nie tylko taką skalę porównawczą, słowną i bazującą na waszych naturalnej pamięci, ale też bezpośrednio jest w stanie wam pokazać, czy rzeczywiście to jest bezpośrednio oddane, czy nie. Jak teraz widzimy, przelatujemy sobie nad obozem bandytów. Jeżeli chodzi o jego wielkość, to ona się tak w miarę zgadza. Ten kociołek jeszcze nie jest w pełni wykończony. Gdzieś tam widać, że dopiero był na tym etapie jakoś tam zaczęty. I powoli wlatujemy do kanionu Trolla. Możemy zauważyć, że w kanionie Trolla nie ma jeszcze części z harpiami. Pewnie jest to dopiero planowane w późniejszej części, żeby to uzupełnić. No zresztą to też jest lokacja, która nie jest jakoś niesamowicie istotna w samym Gothicu. Przychodzimy tam na jedno jedyne zadanie. Ewentualnie później musimy wrócić jeszcze po kły Trolla, żeby zbudować Ulumulu.
Wlatujemy powoli do lasu. Jeżeli teraz patrzymy na te tereny, no to oczywiście w Gothicu 1 było dużo więcej tego lasu, ponieważ ta część no nie jest po prostu widoczna z tego miejsca, gdzie stoimy sobie w demie, przez co twórcy nie zaprzątali sobie wcześniej głowy tym, żeby w ogóle coś ustawić. Natomiast jeżeli chodzi o samo ustawienie drzew, to te, które są widoczne, to często są ustawione z taką bardzo, bardzo pieczołowitością wręcz, że stoją dokładnie w tym samym miejscu, w którym stało drzewo w oryginale. Może mniej widać to w takim lesie jak lesie, zwłaszcza że niektóre jeszcze drzewa lewitują, gdzieś tam nie wszystkie ukształtowania terenu są oddane, chociaż widać, że jest część zrobiona na tą wyrwę w lesie z górą, gdzie było właśnie charakterystyczne przejście do starej kopalni. Niestety w samym Gothicu nie było za dobrze zaeksploatowane. W Mrocznych Tajemnicach było tam troszkę więcej rzeczy, ponieważ mogliśmy się tam spodziewać napadów na konwoje, co znacznie urozmaicało to miejsce. Podlatujemy powoli do kopalni. W kopalni jest o tyle nowego, a właściwie o tyle starego, że też są oddane obie drogi. Zarówno ta pierwsza, która była zawalona po prostu w oryginale i służyła tylko jako taki podkład pod trailer, z którego później wywalono tą część obszaru. Natomiast miejsce, gdzie jest stara kopalnia, jeszcze nie jest tak wykopane do końca, jak było w oryginale, więc prawdopodobnie albo gdzieś ta góra się poszerzy. Zobaczymy, czy twórcy na wzór ludzi z poziomka teamu odpowiedzialnymi za Mroczne Tajemnice dorzucą coś pod tą kopalnią. Czy będzie jakiś fragment obozu pod kopalnią, czy dostaniemy taki tylko fragmencik, jaki tutaj jest i był w oryginale. No i też ciekawe, czy lepiej pociągną wątek zawalonej kopalni. W wielu miejscach jeszcze w wersji zremakeowanej nie ma jeszcze wody. Plus jak spojrzeliśmy wcześniej, jak ta woda działa, to widać, że w niektórych sekcjach ta woda była jeszcze innym typem wody, kiedy budowali tą górniczą dolinę, niż to, co teraz możemy dostać w demie w tym fragmencie przy samym zrzucie. Widzimy też, że nie ma jeszcze tej ścieżki po lewej stronie od nowego obozu, dzięki której można było się przedostać wśród gór do kręgu, gdzie Milten zdobywał z nami kamień ogniskujący. Tutaj ta przestrzeń lekko się różni. Już z prac koncepcyjnych, jakichś poszczególnych screenów, nagrań, czy też mapy, które ludzie wyciągnęli już z plików Gothic Remake'a, można śmiało powiedzieć, że to pole ryżowe będzie dużo bardziej rozbudowane. Będzie wyglądać jak rzeczywiście takie porządne pole ryżowe, nie zabraknie miejsca właśnie cały czas nad to jezioro. I cieszę się, że twórcy dodali eksplorację wodną. Bardzo mi tego brakowało w Gothicu 1. Było sporo takich rzeczy, które chciałem po prostu wpłynąć, zobaczyć, co tam jest, zebrać jakieś dodatkowe rzeczy. I widać, że już teraz to zagospodarowali. Jest spora szansa, że w oryginale, w nowym remake'u właśnie, będzie to bardziej rozbudowane niż w oryginale. Więc tak, wychodzimy sobie już z nowego obozu, żeby obejrzeć, co tam dalej nam przyniesie Górnicza Dolina. Najpierw polecimy sobie w stronę już wspomnianego wcześniej kamienia ogniskującego pod kamiennym kręgiem. Jest taka ciekawostka, że w oryginalnej części, jeszcze zanim w ogóle Gothic powstał, to miało być miejsce, gdzie ludzie z sekty wstawiali składały swoje ofiary, więc sekta miała być bardziej krwawa. Teraz jest najbardziej peaceful nacją, która jest w Górniczej Dolinie, a pierwotnie właśnie była takimi potężnymi kultystami, którzy właśnie mieli składać ofiary właśnie na jednym z kamieni w tym kręgu. Trzeba też zwrócić uwagę, że te kręgi, które tutaj są, nawiązują bardziej do drugiej części Nocy Kruka. Wiemy dobrze, że w drugiej części gdzieś tam pominięto trochę te kamienne kręgi, one nie były jakoś istotne. W jednym momencie tylko używaliśmy je do naprawienia oka i nosa i dopiero Noc Kruka zrobiła z tym coś więcej, że ci kamienni strażnicy, którzy trzymali ornamenty, dzięki którym można było zbudować portal, zdecydowanie rozwinęło to. No i widać, że tutaj twórcy chcą połączyć dużo bardziej to, jak wygląda fabuła w Gothicu 1 do tego, jak wygląda fabuła w Gothicu 2 i Gothicu 3. No i sporo tych rzeczy będzie się ze sobą nakładało. Tutaj mamy jeszcze jeden rzut na ten krąg, żeby spojrzeć, jak ta przestrzeń teraz będzie wyglądać. Cały czas mnie zastanawia, czy właśnie zostawią tą jaskinię z właśnie z zombie, tak jak była, czy jednak dorzucą coś więcej, tak jak było w Gothicu 2, bardzo rozbudowaną bibliotekę. Tutaj jeszcze mamy jeden rzut na wieżę, która jest przy drodze do areny orków. Można zauważyć, że znacznie zmienił się most, który tam prowadzi. Jest też pozostawiony z tyłu, zasłonięte drzewami miejsce na chatę Kawalorna. To, co warto zwrócić uwagę w tych ruinach, to już trochę to, co mówiłem w poprzednim materiale, że gdy mamy Gothica, to to, co jest ciekawe w eksploracji tego świata, to jest to, że mamy takie trzy, ewentualnie ten trzeci można podzielić jeszcze na dwie sekcje okresy historii, które są w tej Górniczej Dolinie. Bo po pierwsze mamy takie obiekty jak Stara Cytadela, gdzie spotykamy Urszaka, czy klasztor zmiennokształtnych, gdzie mamy wiele lat nad tym, co się dzieje przed fabułą Gothica i mamy cywilizację, która już praktycznie wymarła i nic się z nią nie dzieje. Nie wiadomo, co po sobie tak naprawdę zostawiła, kim była. Gdzieś tam są tylko jakieś drobne wspominki. W Gothicu 1 jakoś nie szczególnie się tym zaprząta. Jest wspomniane o Urizielu, czy też pancerzu z magicznej rudy, ale nie wiadomo tak naprawdę o nich nic szczególnego. To było zawsze taka owiane tajemnicą. Drugą nację, jaką mamy, to orkowie. To są postacie, które już poszły tutaj dużo później niż ci wszyscy pradawni czy ówcześni mieszkańcy Górniczej Doliny. No i pobudowali jakieś konstrukcje, prawdopodobnie właśnie pokazywaną arenę orków. Zbudowali kilka konstrukcji. Na przykład most do Cytadeli jest w takim typowym orkowym stylu. Były zbudowane przez nich cmentarzysko orków, czy też właśnie ich własne miasto. Więc jest kilka tych orkowych obiektów, które powiedzmy są tak w środku historii. Możemy z nimi obcować, są od dalej użytkowani przez tą cywilizację, ale to jest taka cywilizacja, która jest dla nas obca, trochę niezrozumiała, ma własny język, zresztą jest na YouTubie kilka filmów, które tłumaczą, jak orkowy język działa i można się nauczyć. Tutaj możemy też zwrócić uwagę, że są charakterystyczne schody po lewej stronie, których nie było w oryginale. I zobaczymy, czy to jest tylko taki placeholder, czy rzeczywiście gdzieś z miasta orków, bo mniej więcej to prowadzi na tereny orków gdzieś tam wyżej. Czy będzie można było zejść stamtąd na dół. Co jest ciekawe w tych terenach orków i ich mostach, budowlach, to to, że jest to taka trochę plemienna kultura. I zobaczymy, jak tą plemienną kulturę oddadzą. Mamy też również w plikach gry mapę w ogóle terenów orków, czy też miasta orków, bo tereny orkowe zawsze były zaznaczone. To jest też bardzo mocny punkt tego, jak wygląda fabuła w Gothicu, ta taka otoczka klimatyczna, ponieważ kiedy kupujemy pierwszą mapę w Gothicu, nie ma ona zaznaczonych terenów orków, ponieważ ludzie tam nie byli, nie zbadali tych terenów, więc nie wiedzieli, co tam oznaczyć. I dopiero później dostajemy uzupełnioną mapę, gdzie są zaznaczone też tereny orków, między innymi wieża Xardasa, więc dopiero wtedy dostajemy taki pełen obraz. No i mamy jeszcze właśnie to miasto orków, które teraz również jest naniesione na mapę. Kierujemy się ku wieży Xardasa. Jak widzimy, w remake'u nie ma jej jeszcze oddanej, jest tylko płaskowyż, na którym będzie się ona znajdować.
Nie dziwię się, że twórcy powyrzucali te wszystkie rzeczy. Nawet pozostawiali napisy, już niektóre osoby nawet przeszły przez ten kamień, nie tak jak my latamy sobie kamerą, tylko rzeczywiście biegają samym Nyrasem i są pozostawiane informacje o tym, żeby ludzie, którzy tam potencjalnie dotrą, tak jak my, tylko że nawet jeszcze bardziej było ciałem, jakoś mogli się zobaczyć, że twórcy pomyśleli, tak, tak, wiemy, że wy będziecie to robić, będziecie tam chodzić. W panoramie Gothica widać trochę zmian. Po pierwsze, no, tak jakbyśmy przełączali z trybu RTX off, RTX on. Są góry w tle. Trochę osób się zastanawia, czy te zaśnieżone góry są dobrze, bo nigdy w krajobrazie Górniczej Doliny nie było takich gór. Dla mnie są trochę takie ambiwalentne odczucia, jeżeli chodzi o same te górki, że nie mam jakoś bardzo coś do nich, ale też jakby nie powodują, że mam taki opad szczeny, że o, tutaj te zlodowaciałe góry. Tak. Jednym z bardziej zmienionych terenów właśnie są te tereny dookoła wieży Xardasa i zatopionej wieży Xardasa. Myślę, że to dlatego, że głównie są jeszcze niedokończone i nie zwracali na nie uwagi. Za to dosyć sporo cytadeli zbudowali, ale tylko tak właśnie tej strony przedniej, bo tak to jest jeszcze mega dziurawa. Gdzieś te sekcje tej cytadeli tak po prostu mają dobrze wyglądać z odległości. No i jakby to spełnia te warunki. Tutaj powoli się zbliżamy też do mostu. Ten most, jak już wspomniałem wcześniej, był w Gothicu 1 tak jakby budowany przez orków. Tutaj twórcy postanowili, że zrobią go w innym stylu, tak jak właśnie tej pradawnej cywilizacji. I powoli zbliżamy się do trzeciego okresu, czyli rzeczy zbudowanych przez ludzi. Czyli mamy pradawnych, mamy orków i trzecią cywilizację ludzką. Ludzie zbudowali m.in. tą fortecę tutaj w górach. To był jakiś zamek warowny. Częściowo właśnie też są tam orkowe segmenty, ale nie wszystko jakby jest typowo zbudowane ręką orka. I się właśnie nawet zastanawiam, ile względem tego, jak twórcy myśleli na samym początku, było dobudowanych później przez ludzi, a ile było natywnie zbudowane wcześniej przez orków. Więc to jest takie, powiedzmy, amalgamat tych dwóch sekcji połączony razem. Jeszcze szybki rzut na cytadelę, żebyśmy mieli właśnie dobre porównanie tego mostu i dobre porównanie tego, jak ta cytadela wyglądała w oryginale. Dużo osób zwraca uwagę na to, że kolorki się nie zgadzają. Według mnie też jakby trochę brakuje tego zielonego koloru. Sporo osób sobie to już teraz naprawia tym, że można poprawić nasycenie w ustawieniach. Też była dyskusja na temat tego, że to trochę Trochę gier daje możliwość zmiany nasycenia, ale rzeczywiście nie jakoś tak szczególnie dużo. I demo remake'u pozwala właśnie sobie podkręcić te kolorki w ustawieniach, co polecam graczom, żeby zobaczyć, czy to nie będzie bardziej ta kolorystyka, którą chcę, bo rzeczywiście to światło prawdopodobnie z Nanite'a Unrealowego dosyć mocno przepala poszczególne rzeczy, które tutaj są w Górniczej Dolinie, ale też trzeba zwrócić uwagę, że to jest taka godzina południowa. Jestem ciekaw, jak taka Górnicza Dolina będzie wyglądać w nocy, kiedy już właśnie zapadnie zmrok, a też rankiem czy wieczorami. Dobrze, więc lecimy w stronę obozu sekty. Po jakichś pracach koncepcyjnych, tudzież po tym, co widać na również mapach, które zostały wyciągnięte z plików remake'u, widać, że bagna dostaną największy lifting. Gdzieś tam te bagna bardziej będą zbliżone ku temu, nawet co nie było typowo w oryginale, ale temu, co było w zapiskach twórców na temat tego, co chcieli na tych bagnach zrobić. Gdzieś tam widać jakieś takie bardzo duże chaty, w których będą ci ludzie spali z bagna. Tutaj też warto zwrócić uwagę, że to miejsce na bagnach też również zostało w pewnym stopniu wybudowane właśnie przez orków i dopiero teraz, nawet podczas tej trzeciej fali, no też tą trzecią falę budowli można podzielić na dwie sekcje, jako tą, którą budowali ludzie przed powstaniem bariery i potem już jak ta bariera stała. I tutaj mamy właśnie, o ile forteca w górach jest właśnie połączeniem orków i starego budownictwa ludzkiego, to tutaj jest budownictwo współczesne, barierowe i właśnie orków. Przemierzamy sobie dalej rzeczkę, żeby płynąć już powoli w kierunku starego obozu. Strumień rzeki jest dosyć dobrze oddany. Most został ciekawie rozbudowany. Zobaczymy, czy dalej zostanie zachowany charakterystyczny dialog o starym obozie pod mostem, czy może zostaną tam dodane jakieś wulgaryzmy przez twórców, bo też w internecie zagrzała dyskusja o tym, czy lepiej właśnie zostawić język taki, jaki jest, czy jednak z tego teatralnego języka przejść w trochę bardziej taki właśnie więzienny żargon. Niektórym osobom się to spodobało, innym nie, inni mają mieszane odczucia albo brak jakichś szczególnych odczuć. I tutaj znowu mamy jakby część budownictwa staroludzkiego, ten most, jak i zupełnie nowoludzkiego, jak właśnie ta dobudówka na moście. I stary obóz znowu jest takim miejscem. Mamy wewnętrzny pierścień, który jest zbudowany ludzką ręką, ale jeszcze przed tym, jak zaczęła się bariera, i mamy zewnętrzny pierścień, po którym właśnie się przemieszczamy, gdzie była ręka ludzi już jakby, którzy mieszkali w tej kolonii, którzy dopiero sobie dobudowali.
Jedyne, co mnie zastanawia, to do którego warto przyporządkować na przykład nowy obóz, ponieważ te chaty są tak jakby wykute w skale i trochę to wygląda, jakby one były tutaj już przed barierą, a jednocześnie wolna kopalnia nie jest jakoś tak szczególnie stara, więc nie wiadomo, czemu tak naprawdę ta sekcja była tak stworzona. Jeżeli ktoś ma jakąś teorię albo po prostu o czymś nie wiem, to warto, żeby wspomnieć w komentarzu, skąd mógłby się wziąć tak naprawdę nowy obóz. Bo trochę właśnie nie wierzę, że tutaj budowano chatki z takiego gówna, a w nowym obozie wszystko wykuto w skałach. No bo to jednak jest pewna różnica. Później była tam położona tama i ta tama nawet zalała niektóre z domów, które były zrobione wcześniej. No i wiemy, że ta tama rzeczywiście została już wbudowana po stworzeniu bariery. Mijamy nowe miejsce na scenę łamane przez szubienicę i przejeżdżamy sobie po zamku. Mamy zawaloną wieżę oraz nowy dom magów. Nowy dom magów został lekko przerobiony na taki, który właśnie bardziej wygląda jak dom magów, a mniej jako poprzednia, jako po prostu istniejąca już kiedyś sekcja zamku. Mamy dosyć charakterystyczne witraże, zobaczymy, czy one takie zostaną, czy gdzieś tam będą na nich malowidła nawiązujące do scen z bogami, ponieważ każdy szanujący się gracz Gothica wie, że tak naprawdę lore Gothica zmieniało się co część i bogowie w pierwszej, drugiej, jak i trzeciej części no miały inne funkcjonowanie. O ile jeszcze w drugiej i trzeciej było to bardziej spójne, pomiędzy jedynką a dwójką dosyć spore zmiany nastąpiły. Niby zawsze był ten Bóg dobra, właśnie to nie był, Beliar nie był aż tak bogiem zła, po prostu był no, bogiem umarłych, czymś bardziej jak trochę jak Anubis, trochę jak Hades, trochę coś w tę stronę, że ludzie tam trafiali po prostu, czyli był taką sekcją mocno jakby grecką. I to, co zmienił Gothic 2, no to jakby typowo postawił, że tutaj to jest dobro, to jest zło. Nawet w pierwotnej wersji Innos miał nawiązywać też do po prostu mitologii egipskiej i być to Ra, ale gdzieś tam potem to zmieniono na trochę coś innego. Jednocześnie, żeby się aż tak nie mieszało, a z drugiej strony, żeby wytworzyć coś unikatowego. No i gdzieś ci wyznawcy Innosa siedzieli sobie na zamku, przez co, że inni nie mieli jakby dostępu do nich jako takich kapłanów, którzy mogli im nieść dobrą nowinę, no to wytworzył się kult śniącego, który znalazł bardzo podatny grunt wśród więźniów, którzy mogli uwierzyć praktycznie we wszystko, żeby wydostać się z Górniczej Doliny. No i magowie, którzy mogli wesprzeć tych więźniów, ale nie za bardzo chcieli raczej się od nich oddzielić tyle, ile tylko mogli.
No nie uważali też ich za godnych, no w końcu to byli ludzie skazani przez króla, którego poniekąd byli ludźmi. No i ludzie, którzy interesowali się trochę tymi bóstwami, chcieli w coś wierzyć, chcieli się jakoś stąd wydostać, znaleźli właśnie obóz sekty, do którego się przenieśli. I dlatego też obóz sekty jest takim miejscem, gdzie ludzie uciekają, do którego nie chcą tak naprawdę ludzie ze starego obozu dopuszczać ludzi. Już sam dialog z Diego na samym początku mówi, że to są świry z sekty, tam nie ma co chodzić, nie ma co łazić. Gdzieś tam ewidentnie ci sekciarze sprawnie radzą sobie, zbierając ludzi do swojej ekipy. Powoli zbliżamy się ku końcowi naszej przejażdżki. Po starym obozie zostaje nam jeszcze tylko parę sekretnych miejsc, do których zaraz przelecimy. Na początku jeszcze tylko drobny luk na zawaloną wieżę. To, co mi się podoba w nowej zawalonej wieży, to to, że jest ona tak jakby zagospodarowana przez ludzi. Że tutaj widać, że ta wieża się zawaliła i od razu potem jak się zawaliła, żeby nie odcinać tej sekcji kawałek dalej, no to została zrobiona nadbudówka, po której mogą chodzić ludzie. W arenie też się sporo zmieniło, teraz te widowiska będą większe, zobaczymy, jak bardzo będzie rozbudowany wątek areny. Mam nadzieję, że zarówno walki na arenie, jak i obstawianie będą zagospodarowane. No i że te walki po pierwsze będą jak w Mrocznych Tajemnicach na zasadzie, że będą, ale będą lepiej zrealizowane, żebyśmy czuli to, że te walki działają lepiej i w sensowny sposób ich możemy obstawiać. Dobrze, wracamy jeszcze na chwilę na plac wymian, gdzie mamy zupełnie inną lokację. Niektórzy spekulowali, że może to jest miejsce z cieniostworem. Ja myślę, że to akurat nie jest miejsce z cieniostworem. Miejsce z cieniostworem może to też jest przypuszczalne. To miejsce, gdzie jest cieniostwór i jaskinia z nim, jest na innym z naszych filmików, gdzieś tam na szorcie pokazujemy, jak to wygląda.
Czekaj, czekaj Maciek, nie możemy tak widzów zostawić w niepewności. Tutaj Adam z przyszłości, już po nagraniu materiału przez Maćka, montuje ten film, więc postanowiłem wykorzystać swoje moce i dodam ten fragment z jaskinią, którą możecie spotkać na płaskowyżu, tam gdzie znajdujecie ciało pewnej postaci i walczycie z ścierwojadami. Po uwolnieniu kamery i dostaniu się do środka możecie zauważyć, że malowniczo przez jaskinię płynie sobie jakiś tam ciek wodny, woda leje się ze stropu, w rogu, nazwijmy to, jest jakaś kolumna, ściany są wymurowane, co ciekawe, a po doleceniu do końca tego małego korytarzyka natkniemy się na bogato zdobione drzwi, na których widnieje jasnie jakaś tajemnicza gęba, może cieniostwora właśnie, ciężko stwierdzić. Na pewno ma to związek ze śniącym.
Za drzwiami jest zejście w nicość, więc to jest jeszcze nieskończone. Warto będzie tu przyjść w pełnej wersji gry, bo będziemy mogli zobaczyć pewnie coś interesującego, a kto wie, może faktycznie natkniemy się na cieniostwora. I tak to wygląda, drodzy widzowie. Oddaję głos dalej Maćkowi. Niech was oprowadza już do końca.
To jest bardziej takie miejsce, w którym strażnicy mają swoje rzeczy i się zastanawiam, czy będzie można się tam wspiąć po drabinie, czy po prostu wspinając po ścianie, bo tam jest taka długa, płaska ściana, po której teoretycznie można by się było wspiąć, gdyby było wspinanie. Też jest ciekawe, czy to wspinanie będzie jak akrobatyka, że na początku nie będziemy mogli się wspinać, ale od pewnego momentu, albo mając konkretną siłę, będziemy mogli się, albo zręczność, będzie można się nauczyć tego, żeby po tych ścianach się wspinać. No to może być ciekawy sposób do eksploracji. Tam jeszcze taka ciekawa lina była zrobiona, ale nie podejrzewam, żeby twórcy pokusili się o możliwość wspinaczki na linię, przy tym ile mają problemów z innymi animacjami, no to może ta nie jest najlepszym miejscem. Właśnie tutaj jest to miejsce na wspinaczkę i zawalony kamień, który na razie blokuje tą sekcję, czyli prawdopodobnie nie było to jeszcze w pełni dokończone przez twórców, dlatego postanowili, że na razie nam nie będą oddawać. No i właśnie ta ściana, po której będziemy mogli się wspinać. Także dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli będziecie chcieli kolejne filmy, czy też coś, żebym ja poopowiadał właśnie tak samemu jak teraz, no to dawajcie znać. Do zobaczenia, mówił Wam Maciej Nabiałczyk. Zapraszamy na naszego Discorda i hej!